Dzień dobry Państwu, z tej strony Dagny Kurdwanowska. To jest kolejny podcast na portalu Opiekunów Rodzinnych. Dziś ponownie w temacie bólu. Moją ekspertką jest dziś Ewa Starkel, pracownik socjalny Hospicjum Dutkiewicza. Dzień dobry, Ewo.
Dzień dobry.
Powiedzmy kilka słów o tym, czym jest opieka wytchnieniowa, bo może nie wszyscy jeszcze spotkali się z tym określeniem.
Tak, to jest dosyć nowe określenie, nieznane właściwie tak szerzej. Opieka wytchnieniowa jest to opieka, która ma wyręczyć osobę zajmującą się swoim podopiecznym, tak, żeby ta osoba mogła odpocząć, zająć się swoim zdrowiem, zająć się swoimi jakimiś wymarzonymi rzeczami albo po prostu odpocząć, tak, poczytać, pójść na spacer.
Albo się wyspać, o czym marzy wielu opiekunów.
Dokładnie, tak, albo się wyspać, dokładnie. Opieka wytchnieniowa dla podopiecznych i dla opiekunów jest bezpłatna. Może być to też taka opieka w domu osoby niepełnosprawnej, może być opieka taka stacjonarna, może być też opieka wytchnieniowa w formie rehabilitacji, w porad psychologicznych. Tak naprawdę w każdej dziedzinie życia staramy się, żeby ta opieka wytchnieniowa mogła być świadczona osobom, które zajmują się długotrwale chorymi. Niekoniecznie muszą być to opiekunowie prawni, tak? Bo też warto zwrócić uwagę, że coraz częściej mówimy o opiekunach formalnych i opiekunach nieformalnych. Tak więc nie musimy być opiekunem prawnym swojego chorego członka rodziny, żeby korzystać z takiej pomocy.
To ważne.
Wystarczy być po prostu opiekunem.
Tak, to ważne, bo to oznacza, że nie trzeba przeprowadzać na przykład całej procedury ubezwłasnowolnienia, bo wtedy stajemy się na przykład opiekunami prawnymi takiej osoby.
Dokładnie. Tak, dodatkowo wiąże się z innymi to obciążeniami, tak, ponieważ jesteśmy zobowiązani do tego, żeby pisać sprawozdania do sądu, występować o różne zgody. Mimo że jesteśmy opiekunem prawnym, jeśli chcemy, żeby był przeprowadzony zabieg jakiś chirurgiczny, potrzebna jest zgoda sądu na to, więc niestety to nie jest takie proste wszystko.
Medyczny. Mhm. Tak. To prawda. Powiedz, Ewo, dobrze jest szukać też pomocy w takiej najbliższej okolicy, czyli nie wiem, w ramach dzielnicy, w ramach gminy.
Tak, warto, nawet w ramach parafii.
Mhm.
W naszym mieście działają dzielnicowe wolontariaty. I te dzielnicowe wolontariaty są skupione w takim centrum wolontariatu, który mieści się przy Europejskim Centrum Solidarności i faktycznie polecam bardzo. Zgłaszają się do takich dzielnicowych wolontariatów osoby, które mają trochę czasu i mogą pomóc czy swojemu sąsiadowi, żeby podwieźć kogoś do sklepu, do lekarza, czy po prostu posiedzieć z jego podopiecznym.
Polecam, naprawdę, bo warto skorzystać. Trzeba tylko się przełamać, żeby powiedzieć o tym, że potrzebujemy pomocy i żeby wpuścić osobę obcą do swojego domu.
Tak, jak to pamiętam, jak moja mama miała opory właśnie przed wpuszczeniem opiekunki do domu, mówi, no tutaj nie chcę nikogo obcego. I wtedy moja koleżanka użyła takiego argumentu, który kompletnie moją mamę rozbroił. Mówi, no tak, no ale jak ta pani przyjdzie raz czy dwa, to już nie będzie obca.
Dokładnie, dokładnie.
I wtedy nagle okazało się, że faktycznie i problem zniknął, także to jest dobry argument. Te centra wolontariatu też są ważne, dlatego że to jest pomoc bezpłatna, prawda?
Dokładnie. Bezpłatna. Osoby, które się tam zgłaszają, są też sprawdzane przez te centra wolontariatu, przez osoby, które je prowadzą. Te osoby, myślę, że są dobierane po prostu na takiej zasadzie, jaka jest potrzeba, kto mógłby spełnić takie warunki, podobny wiek, podobne zainteresowania, czy odpowiedni czas. Też warto zwrócić uwagę na to, że wolontariusze to są osoby, które świadczą nieodpłatnie swoje usługi i mogą tylko wtedy, kiedy mają na to czas, więc te też, jak już zaczniemy korzystać z takiej pomocy wolontariatu, wolontariusza, to też nie możemy oczekiwać, że on będzie mógł w innych dniach, tak?
Także będzie cały czas dla nas dostępny. Mhm.
No można korzystać z kilku wolontariuszy, tak? Ale warto spróbować. Jak nie spróbujemy, to nie będziemy wiedzieli.
Dokładnie. A powiedz, czy warto się zwracać do MOPS-u, do MOPR-u o jakąś pomoc? Wiem, że na przykład dla osób, które są w naprawdę bardzo trudnej sytuacji finansowej, no jest chociażby przewidziana pomoc pielęgniarki, która od czasu do czasu wpada, albo no, pewnie to wszystko zależy od miasta, od dzielnicy i od gminy. W jednych to działa lepiej, w innych może nie tak dobrze. Natomiast czy, no właśnie, co właściwie opiekun może, jaki rodzaj pomocy może znaleźć, przynajmniej w teorii w tych miejscach?
Mhm. Myślę, że osoby, które są przewlekle chore, mogą korzystać przede wszystkim z pielęgniarskiej opieki długoterminowej. To jest taka pomoc pielęgniarki bezpłatna, refundowana przez NFZ. W miejscu, gdzie mieszkamy, możemy to sprawdzić po prostu na stronie internetowej NFZ-u, ewentualnie telefonując na infolinię. I to są pielęgniarki, które przychodzą do domu, do pacjenta, który wymaga różnych zabiegów. Czy na przykład jakiegoś karmienia pozajelitowego, czy przez sondę, czy przez inne drogi, <laughs> że tak powiem, tak?
Narzędzia, tak, i urządzenia, tak.
Dokładnie, czy mają odleżyny, więc pielęgnacja tych odleżyn, czy mają jakieś rurki tracheotomijne, no takie rzeczy, które może zrobić pielęgniarka, która przyuczy też rodzinę Ale żeby te zabiegi były, tak? Bo pielęgniarka nie przyjdzie tylko po to, żeby zmierzyć ciśnienie i popatrzeć, tylko przyjdzie po to, żeby dokonać jakichś zabiegów. I jeśli mamy takiego podopiecznego, który wymaga, na przykład ma jakieś owrzodzenia podudzia, tak, z powodu tam jakichś opuchlizn nóg, to proponuję zwrócić się do takiej opieki pielęgniarsko-długoterminowej. Ona może być świadczona codziennie, nawet przez pół roku i tak naprawdę wymagane jest tylko zaświadczenie od lekarza i wypełnienie wniosku. I to jest koniec.
Mhm.
Natomiast ośrodki pomocy społecznej bardziej świadczą usługi opiekuńcze, czyli takie panie opiekunki, które przyjdą do domu, pomogą w takich czynnościach toaletowych na przykład, czy takich czynnościach życia codziennego. Teraz jest nowy projekt, <laughs> asystent osoby niepełnosprawnej, czyli osoby niepełnosprawne, ale takie, które jeszcze mogą wychodzić na zewnątrz, mają jakieś zainteresowania, mogą ubiegać się o takiego asystenta osoby niepełnosprawnej, to też dla nich jest bezpłatne. Będzie przychodził asystent, z którym będą mogły porozmawiać, pójść do kina, wyjść na spacer, pójść do lekarza. Więc to też warto wiedzieć, że taka możliwość istnieje i to nie tylko w naszym mieście.
Mhm. No dobrze, to całkiem sporo tego jest. A czy są jakieś rodzaje w tej chwili zapomóg, wsparcia finansowego, o które opiekun może wystąpić, czy na razie jeszcze to jest wszystko w fazie tworzenia?
Jest możliwość, żeby wystąpić o tak zwane świadczenie pielęgnacyjne.
Mhm.
Jeśli rezygnujemy z pracy, żeby zająć się niepełnosprawną osobą, członkiem naszej rodziny, to możemy wystąpić o takie świadczenie pielęgnacyjne. Jest to świadczenie wypłacane przez miejskie ośrodki pomocy rodzinie lub pomocy społecznej. Ono jest łącznie ze składkami emerytalno-rentowymi. Jest oczywiście niskie, bo wynosi tam 620 zł na dzisiaj. Natomiast no ważne, że są składki odprowadzane, tak, zdrowotna, emerytalno-rentowa, no jest.
No jest.
To wtedy, kiedy rezygnujemy z pracy. Jeśli opiekujemy się niepełnosprawnym dzieckiem, to jest to też takie świadczenie pielęgnacyjne dla rodziców dzieci. Ono jest troszkę wyższe, ale też możemy o to się ubiegać, też są składki odprowadzane, też wtedy rezygnujemy z pracy, zajmujemy się dzieckiem lub w ogóle nie podejmujemy tej pracy. No i przede wszystkim można się ubiegać o zasiłek pielęgnacyjny. Jeśli nasz podopieczny ma znaczny stopień niepełnosprawności albo pierwszą grupę, to jak najbardziej zasiłek pielęgnacyjny, czy też renta po prostu, jeśli ma odpowiednią liczbę lat wypracowanych, to przez ZUS jak najbardziej.
Mhm. No, czyli wracamy do początku naszej rozmowy, czyli że bez tego dokumentu o stopniu niepełnosprawności wiele nie zdziałamy.
Tak. Tak, to jest pierwsza rzecz, o którą powinniśmy zadbać. Po pierwsze, daje nam to dużo możliwości.
Od uzyskania różnych dofinansowań, od odliczeń od podatku, po nawet kartę parkingową, czyli coś, z czym tak naprawdę czasami zmagają się osoby, które opiekują się niepełnosprawnymi, żeby po prostu podjechać pod placówkę medyczną, stanąć na miejscu dla osoby niepełnosprawnej i po prostu tą osobę doprowadzić do lekarza.
Mhm.
Mając taką kartę parkingową, ta karta parkingowa jest przyznawana dla osoby, nie na samochód, więc tak naprawdę każdy członek rodziny może zabrać tego chorego i z nim pojechać. Więc no myślę, że tu tak, duże udogodnienie, nie tylko znaczny stopień niepełnosprawności, ale też osoby, które mają umiarkowany stopień niepełnosprawności, na przykład z powodu chorób okulistycznych, tak?
To duże udogodnienie.
Utrata wzroku czy jakieś niedowidzenie, też jak najbardziej.
Okej. Ewo, bardzo, bardzo Ci dziękuję za te wszystkie porady. Jeżeli Państwo mają jeszcze jakieś dodatkowe pytania, których tutaj nie zaadresowałyśmy, to bardzo serdecznie zachęcam do zadawania tych pytań poprzez formularz na stronie opiekunrodzinny.pl. Jest tam taki specjalny formularz Zapytaj specjalistę. My te pytania zbieramy, przekazujemy naszym specjalistom, wśród których jest właśnie pracownik socjalny, psycholog, lekarz, pielęgniarka i na Państwa pytania odpowiadamy. Dodam bardzo ważną rzecz, że wszystkie te porady są bezpłatne, także bardzo serdecznie zachęcam, jeśli potrzebują Państwo wiedzy, to ten formularz na pewno się przyda. Ewo, jeszcze raz dziękuję, dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku naszego podcastu.
Dziękuję bardzo.